Pawle, może od początku zacznijmy o twoim życiu, o tym, gdzie się wychowałeś, gdzie się urodziłeś. Opowiedz nam pokrótce swoją historię, więc wiemy wszyscy z innych materiałów filmowych, że pochodzi z województwa mazowieckiego.
Tak. Tak, dokładnie ze stolicy Warszawy pochodzę.
Wiemy również, że twoja mama z pewnych powódek musiała zostawić cię.
No niestety tak, no, rodzina jest, no było tak jak było w tamtych czasach. No mama miała jeszcze przede mną dwie siostry. No i jedną rodzinę teraz niedawno znalazłem rodzinę w maju i 2010 roku. No i mnie akurat oddała do domu dziecka, ale nie tylko mnie, bo jeszcze pozostała, oddała się ośmioro, bo teraz jakoś tak się spotkamy.
To znaczy, Pawle, że wszyscy twoi, prawie wszyscy, tak?
Prawie wszyscy.
A niektórzy zostali przy niej, tak?
Rodzeństwo. Tak, i no mam dwóch braci i jedną siostrę, akurat niedawno odnalazłem ich, tylko że bracia mają obydwaj, byli wychowani w innych rodzinach i teraz wrócili do matki, ale z innymi nazwiskami.
Mhm, rozumiem. No ale jednak połączyła się ta twoja rodzina.
Tak, jako tako się połącza, jeszcze ja się tak dołączyłem dzięki i temu, że jestem taki, jaki jestem człowiekiem, zacząłem biegać na bosaka niedawno, 3 lata temu, w 2007 roku.
No tak, Paweł.
Tak.
Może tak od początku, bo o tym bieganiu to będziemy sobie mówić.
Tak.
Urodziłeś się w latach 70.
Tak, 72 rok, 30 grudzień.
Dobrze, wystarczy.
Tak.
Telewidzowie akurat być może nie, dla nich to jest tak nieistotne. Ważne, że jesteś młodym człowiekiem. Z tego co widzę, jesteś ambitny.
Tak, bardzo.
Ta mama przyjeżdża do ciebie tutaj.
Tak, to, ta biologiczna, która mnie urodziła, niestety nie.
Tak, ta biologiczna. Bo twoja mama, która ciebie chodziła...
Niestety nie. Była tylko Przejazdowo, jak była moja siostra w Zakopanem, to przejazdowo w drodze powrotem do województwa mazowieckiego, to wpadnęła do mnie. To ona tylko mnie widziała, tylko na chwileczkę. Ale konkretnie to tak z rodziną spotykam się. Przyjeżdżam, jak jestem w Warszawie, to spotykam się z rodziną.
Rozumiem. Dobra, co spowodowało, że podjąłeś taką akcję bosego biegania,
O, to się tak zaczęło. I ja urodziłem się w domu dziecka, przygarnęli mi rodzice zastępczy. Wychowałem się. Niestety, cóż, przyszła kolej na to, że obydwoje nie żyją już. Tata mój zmarł pod koniec 99 roku w grudniu. Mama w 2007 roku zmarła w marcu. I tak sobie pomyślałem. Były akurat zawody sportowe u nas, tutaj w Bochni. Ostatnie zawody to właściwie to były 21 km biegania. Ostatnie to były akurat 7 półmaraton bocheński. I tak ni stąd, ni zowąd wsiadłem na rower i pojechałem na te zawody. Ale żeby było bardziej było ciekawie, to tuż przed zawodem sportowym ściągnąłem buty i pobiegłem. Dosłownie.
a inni biegacze również byli na boso, czy raczej tylko ty?
Tylko ja. To właśnie byli zdziwieni, zaskoczeni. Ty nie przebiegniesz. Ja powiedziałem, no zobaczymy. Tylko jest jeden warunek. Nigdy nie trenuję. Nigdy nie trenuję i biegnę. Ściągam buty i pobiegam. To jest właśnie, to jest ciekawe.
To zapewne kondycję masz już bardzo dobrze wyrobioną.
No teraz na tyle czasu, co ja biegam, no to na pewno mam kondycję dobrą. Listopada 2007 roku zacząłem biegać, a mama zmarła 3 marca 2007 roku.
Mhm.
Czyli jaki to jest okres? Dokładnie 9 miesięcy. Czyli człowiek się naradza po 9 miesiącach, czyli tak jakbym się dla matki narodziłem się, tak się pokazując.
Czy to więc podjąłeś to wyzwanie.
Dokładnie 9 miesięcy. Tak to jest bieg okoliczności.
No ale więc podjąłeś to wyzwanie.
9 miesięcy. Równiutko.
<laughs> Rozumiem. Więc podjąłeś to wyzwanie nie tyle może dla siebie, co dla swojej nieżyjącej mamy, tak?
Tak dla swojej rodziny, dla to, że mnie tak wychowali na tego człowieka, jaki jestem, zacząłem biegać na bosaka. Zawsze mam przy sobie zdjęcie rodziców, jak biegam. Chociaż wydrukowane, ale mam. Zawsze.
A czy twoja biologiczna rodzina, bracia przyjeżdżali tutaj do ciebie, do Baczkowa odwiedzić cię?
I tą rodzinę to znalazłem? Nie.
Nie. Ale zapraszałeś ich?
Tak, może się kiedyś spotkamy tutaj w gronie rodziny, jak nie, myślę, że będę dalej przyjeżdżał do Warszawy, gdzie mam rodzinę.
No, może akurat skuszą się na to.
Ale gdzie jeszcze pozostała rodzina, bo chciałem tutaj widzom
Może aby Może troszeczkę zmobilizować twoje rodzeństwo. Powiedz przed kamerami, że zaproś ich.
Pana rodzino, żebyście przyjechali też do mnie. Była już siostra raz przyjazdem. Ale mam nadzieję, że ty, mamo, i pozostała rodzina, którą szukam, też się zjawi tutaj u mnie. Chciałbym się z całą rodziną spotkać. Będę chciał, kogo znajdę, będę każdego chciał odwiedzić. Do każdego dotrzeć.
Pawle, jakie masz, o ile można wiedzieć, wykształcenie? Jakie szkoły pokończyłeś? Bo to jednak jest materiał filmowy o twoim życiu, prawda?
Tak. Ja akurat jak tutaj przyszedłem do Baczkowa, to był rok 82. No to już, że akurat się urodziłem pod koniec roku 72. Byłem przepisany na rok 73 i z tym rocznikiem 73 roku, czy w 82 roku jak przyszedłem, to z tym rocznikiem poszedłem do Komunii Świętej. I tam mnie rodzice ochrzcili i w kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela w Mikluszowicach. Mnie tam ochrzcili rodzice, Komunię Świętą przyjąłem. Chodziłem do szkoły podstawowej w Baczkowie. 7 lat podstawówki i jeszcze 3 lata zawodówki i do mechanika z zespołu szkół zawodowych i w Bochni. Do mechanika na Windakowicza. Tam chodziłem 3 lata. Później kolejne lata, no to było, że zbliżanie się było, że służba wojskowa była. Dostałem wezwania do służby wojskowej, ale chciałem powiedzieć jeszcze to, że jak chodziłem do szkoły podstawowej w Baczkowie, nic stąd, nic zowąd, to był chyba maj 84 albo 5.
I szedłem do domu, nic stąd mi ząd mnie złapał udar słoneczny. Przewlekłe zapalenie opon mózgowe mnie chyciło. I mimo to, że takie miałem papiery, miał ze szpitala, chorowałem, mimo to wezwali mnie do odbycia zasadniczej służby wojskowej. No i poszedłem do odbywania zasadniczej służby wojskowej. Dość daleko. Ustka Świnoujście, marynarka wojenna, choć od dzieciństwa nie umiem pływać.
No, mówiłeś właśnie do Michała Wiśnickiego.
Tak, o ostatnim programie telewizyjnym powiedziałem.
A na dzień dzisiejszy również nie umiesz pływać?
Do tej pory nie.
Wiem, że masz dziewczynę. Od jak dawno?
To była historia tak. Ja poszedłem z moim kolegą Wojtkiem w 97 roku na pielgrzymkę tarnowską. No jeszcze moi rodzice żyli. Później długo, długo nic. Po 10 latach znowu poszedłem na pielgrzymkę tarnowską. Ale zawsze przed pielgrzymką tarnowską są spotkania przedpielgrzymkowe. To było spotkanie jakieś, jak było w sierpniu, to było jakieś, na początku sierpnia było spotkanie przedpielgrzymkowe w 2007 roku. To była pielgrzymka na Jasną Górę. I jakaś niewiasta, spotkanie mieliśmy w okolicach, parafii Matki Bożej w okolicach. I jakaś niewiasta, dziewczyna się przysiadła do mnie. Bo usłyszała mój głos, że śpiewam. No i przysiadła. No i jak żeśmy tak się zaczęli spotykać, tak ze sobą chodzimy razem do tej pory. Łucja, pozdrawiam Cię, Łucja.
Z Pawłem poznaliśmy się na 26. pierwszej pielgrzymce tarnowskiej na Jasną Górę. Najbardziej podoba mi się w nim to, że jest bardzo wesoły i pomaga innym ludziom.
Paweł mi mówił, że chcecie za 2 lata wziąć ślub.
Tak w okolicach, na pielgrzymce tarnowskiej.
Ludzie, którzy znają was, <clears throat> jak oceniają właśnie to, bo zapewne wiedzą o tym.
A to różnie. Niektórzy negatywnie, niektórzy się cieszą.
Wiekowo to jest różnica duża między nami. Nie będę jeszcze mówił telewizją, ile to jest. Ale to nieważne jest, pamiętajcie, nieważne jest ilość i lat, jaka jest różnica dzieli między was. Tylko ważna jest miłość.
Pawle, biegasz i biegać masz zamiar w dalszym ciągu.
Tak, o ile mi zdrowie dopisze i Bóg pozwoli na to, będę tak długo biegał, jak się da.
Ale czy twoje życie dalsze będzie tylko polegało na bieganiu, czy raczej masz zamiar jakoś inaczej sobie życie również ułożyć? Nie tylko mówię się o rodzinie, na przykład no, podjąć jakieś lekkie zatrudnienie, czy też może z czasem jakąś działalność gospodarczą.
No jak wiecie Państwo, to jest na rencie akurat już od ładnych paru lat, od 95 roku, z przyczyn tego, że wojsko, zwolnili mnie z wojska i jestem na rencie teraz od 95 roku.
No i że mi rodzice pomogli, że przygarnęli mnie zastępczy rodzice i mnie wychowali na takiego człowieka, jaki jestem, to odwdzięczam się w inny sposób. Społecznie. A to jest chyba najważniejsze. Były różne akcje prowadzone i są prowadzone. To się udziela. Na przykład, tutaj akurat pani mi pozwoliła, i pomagam w szkole Baczków, Proszówki, Mikloszowice i Dziewin. Była akcja testu dla szkół. Ładnych parę lat. I w 2008 roku była taka akcja, czy 2007 nawet. Polegała na tym, że ludzie robili zakupy i paragon dostawali takie kwitki i złotówka to jeden punkt. I każdy mógł napisać, dla jakiej szkoły przeznaczali. Ja się porozumiałem z dyrektorem obecnym z Proszówek, z Monigą, panem Monigą, że będę zbierał punkty i dla Baczkowa też. No i tak jeździłem i prywatnym busem, Globusem do Krakowa. Codziennie przez 3 miesiące jeździłem do Krakowa od poniedziałku do piątku. Ludzie mi dawali kupony. Widzieli, że emblematy mam szkół w Baczkowie i Proszówkach. Ja powiedziałem, że zbieram punkty dla szkół wiejskich. Ważniejsze są szkoły wiejskie, tak samo, żeby pomóc, a nie tylko miastowe. Do Krakowa jeździłem. No i paragony, te kupony przewoziłem do szkół. Każda dzieciaki wypełniały też kupony. A jaki był efekt, to każdy to widział.
No właśnie.
Bardzo, bardzo skuteczny, bo to jest szkoły, które zapłaciły, to jest ponad 20 tysięcy złotych. Tylko że to jest to, że to był 2008 rok. To od poniedziałku do piątku jeździłem do Krakowa, a w sobotę niedzielę na zawody sportowe.
Także Paweł, nie nudziło Ci się.
Nie i
Jakie masz plany w najbliższym czasie?